Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sesti, witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Gramy już drugi dzień tym super głodnym człowieczkiem, którego imienia jak zwykle nie pamiętam. I jesteśmy w dosyć dobrym położeniu, jeżeli chodzi o kupę, a w złym położeniu, jeżeli chodzi ogółem o jedzenie i kamienie i... no i to wszystko. Dlatego tutaj nasza poprzednia ekspansja, dlatego tym razem wyruszymy kawałek w prawo. O, akurat dzień się ledwo zaczął. Dobra, idziemy tędy, może tutaj coś trafimy. Jezu, ale on szybko głodnieje, masakra. Dobra. Ja wiem, ty jesteś the mightiest one. Ale teraz musisz kopać kamulca, żeby sobie rozwinąć sztukę przetrwania. Dobra. Głos mi wrócił do normy. <clears throat> Tak po części. Dobra, to może troszeczkę do góry teraz. Jakieś kamulce, cokolwiek. Nic, a nic. Kiwiczek. O mój Boże, to będą ciężkie czasy. Dobra. Tu mam jakiegoś kamulca. Zapomniałem w ogóle w pierwszym odcinku na początku samym wspomnieć, że filmy nagrywałem i nagrywam z lekkim wyprzedzeniem. Zanim je wrzucę w ogóle do internetów, to troszeczkę potrwa. Tutaj świnka. Wiecie co? Mi się najlepiej gra Wilsonem, dlatego zagramy sobie Wilsonem. Usuniemy ten świat. Delete. Ale Wilson. Ulepszymy troszeczkę nasz świat, żeby było troszeczkę łatwiej. Ale przy okazji też troszeczkę trudniej. Dobra, bizonów więcej, tego więcej. Będzie to tego więcej. I tego więcej. I apply. I start. W momencie, kiedy to nagrywam, jest końcówka niedzieli, czyli weekendu. Możecie się pochwalić, jeżeli ktokolwiek to ogląda, jak wam weekend minął. Mi minął całkiem dobrze. Pograłem sobie troszeczkę, spędziłem trochę czasu z kumplami.
No, jak widzę, gra mnie wzięła dosłownie. Moje słowa wzięła dosłownie. O, bardzo dosłownie nawet. Tego wywędrujemy sobie gdzieś dalej. A, Jezus Maria. No nie, już na starcie. Nie, nie, nie. Ja nie chcę ci nic złego, przyjacielu, zrobić. Dobra, idę sobie, idę. Spokojnie, Krzysztof. Zrobienie sobie customowego świata to był zły pomysł. Mhm. Czy on się właśnie skasztanił? No to, że tak. Dobra. Uciekłem nim. Szukam jakiegoś nieco spokojniejszego miejsca. Nieopanowanego przez zło. O mój Boże, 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 mój Boże. Weź mnie zostaw, śmieciu. Bardzo dobrze. Wiecie co, ja za chwilkę do was wrócę. Muszę jednak stworzyć inny świat, na który będzie bardziej troszeczkę dopracowany. W sensie nie zmienię nic z ustawień, ale spróbuję sobie troszeczkę przetrwać. W sensie znaleźć odpowiednie miejsce bez zaśmiecania materiału, tak więc ja za chwileczkę, dosłownie za chwileczkę do was wracam. No i wracamy. Po drodze spotkałem dużo ciekawych rzeczy. Troszeczkę się wzbogaciłem w itemki. I znalazłem dosyć spore złoża kamienia i złota. Spójrzcie sami, ile drogi przelazłem. Tutaj nawet sobie wskoczyłem w tą dziurkę, w tą japę, dzięki której przenosimy się do nieznanego, nieodkrytego jeszcze obszaru mapy. Bądź już odkrytego, nie wiem. O, robi się późno. Czemu nie mam drzewa? Jezus Maria. Wiedziałem, że o czymś zapomnę, ale jak na razie jest dobrze, gdyż jesteśmy... Zaraz zresztą sami sobie zobaczycie. W miejscu, gdzie jest pełno kamienia, ale niestety dalej nie ma kup. Co jest moim... Jakby to... Jezus Maria, znowu mi słowa uciekają. Priorytetem. O, to jest mój priorytet. Kupa.
To jest pająk, tak więc trzymamy się z dala od niego. Niech się idzie kochać. Skurczybyk. Dobra. Pyk, mamy już tutaj na... Mamy. To jest koniec mapki w tym miejscu? Nie, ale tutaj się na razie zasiedlimy. Coś potrzebne drzewo 2 na 2, dobra. To się zasiedlimy, myślę, tutaj. O nie. Właśnie maksymalnie zwaliłem sprawę. Dobra, ale gdzieś tu łopaty miałem, bo sobie znalazłem łopatkę. To dorzucimy do ognia te 3 saplingi. I zobaczymy, co ciekawego się później wydarzy. No, nie mam pojęcia, ile czasu już nagrywam. Audacity pokazuje, że tutaj jakieś już 5, 8 minut w sumie. Not bad. Więc nagram do 20. O, bardzo ładnie, dobra. Zjemy sobie coś i zobaczymy, co wtedy się stanie. Dobra, kolejna noc. Tutaj mamy coś ciekawego. Science. Czterech pniaczków nam brakuje. To już ścinamy to jedno drzewo. Szybciej. Wilfred Wilson. Raz, dwa, trzy. O mój Boże, o nie, przegiąłem. 4, no i budujemy. Ta jest. Fight. Jednej liny nam brakuje, tak więc struktury czy refine to było to nie tutaj. Rope. Dobra, i teraz będziemy fighterami. Prototyp. Chester, chodź. Nie oddalaj się od ogniska za zbytnio. To dorzucimy tu. To metalowy łeb schowamy tu. Zrobimy porządek. Gdyż to jest podstawa do sukcesu i wtedy zobaczymy, co ciekawego się stanie po tej nocy. To jest to dopiero druga noc, ale myślę, że Że na tym save'ie będzie można, na tym świecie będzie można troszeczkę dłużej pograć. No i mamy dzień trzeci. Dawaj, tańczymy jak jakieś opętańce przy ognisku. Dobra, tutaj nam brakuje i kamienia, i... Tak więc ruszamy sobie teraz tędy. O matko. O, jedzonko. Bardzo dobrze. Flint. Dobra. Tutaj mamy pełno kamieni. I co? I kopiemy dalej. To był ptak, nie... Dobra. Chester. Dobra, jesteśmy najedzeni. I bierzmy gnoja na łopatki go, na łopatki, na łopatki, na łopatki, na łopatki, na łopatki. Padaj, padaj, nie! Cholera, nie! Dobra. Kto to? Chester miał mi pomóc. Ale mi nie pomógł. Zobaczcie tylko, kto to jest. To jest Bira, the Bereaved, Wendy. Haunted by her twin sister. Co? Comfortable with darkness. Wow, does it hit very hard. Czyli jest słaba, ale za to nie boi się ciemności. I jest nawiedzana przez swoją siostrę bliźniaczkę, Abigail. Abigail, come here back, come back, I'm not done playing with you. Ale to niestety w następnym odcinku. Cóż, ja sobie pogram tą nową postacią, a może i Wilsonem. I dojdę do czegoś większego niż to, co teraz się działo. Tymczasem żegnam Was i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja po więcej i żeby mnie zmotywować, dzielcie się tymi filmikami ze swoimi znajomymi i tak jak mówiłem, ja to nagrywam. Wybiegam do przodu z materiałem, więc jeżeli macie jakieś rady, to piszcie, a może na przyszłość jakieś mi się przydadzą. Tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia i cześć!